Cześć, tu Tomek, witam w parkurowym świecie. Dzisiaj pokażę Wam, jak prowadziliśmy zajęcia dla studentów A W F u. Zajęcia z parkour oczywiście. Parkour Portal napędza Movement Arena, sala do parkour i nie tylko, w Gdańsku, Gdyni i Suwałkach. W tym filmie opowiemy, jak do tego doszło, że studenci z Gdańska zaczęli uczyć się parkour, jak im szło, czego się nauczyli, a także sami powiedzą, co im się podobało i czy przyda im się on na co dzień. Wszystko zaczęło się od profesora Piotra Godlewskiego z A W F I S w Gdańsku, który niezmiernie interesuje się parkour, robił wiele badań na jego temat, prowadził kilka prac naukowych o parkour, aż na końcu dzięki niemu wprowadziliśmy parkour jako przedmiot do wyboru na pierwszym roku A W F I S w Gdańsku. Zajęcia prowadziliśmy od lutego do czerwca, wzięło w nich udział ponad czterdziestu studentów i był to pierwszy tego typu projekt w Polsce. Prowadzącymi byli Paweł Roziewski i Łukasz Milka, wieloletni trenerzy parkour, a ja im chętnie asystowałem, bo na zajęciach frekwencja była pokaźna. Skąd pomysł na zajęcia parkour dla studentów?
Bo tak naprawdę naszą misją jest nieustanne rozwijanie parkour, formalizacji zajęć, tworzenie metodyki, tworzenie kursu. Naturalną kolejną rzeczą jest propagowanie parkour wśród grupy osób, które szerzą sport, czyli właśnie studentów.
Jak wyglądał plan zajęć?
W sumie studenci spędzili na naszej sali piętnaście godzin, w których zbierali podstawową wiedzę na temat technik parkurowych. Po rozgrzewce specjalistycznej e, przechodziliśmy do nauczania, a później doskonalenia podstawowych technik parkour.
Zaczęliśmy od podstaw, tak? Czyli od, od podstawowej mechaniki ruchu, jakim jest parkour, lądowanie precyzyjne, naprawdę metodyka nauczania poszczególnych technik oraz sposoby kształtowania motoryki przy użyciu parkour. Na sam koniec też troszeczkę ich inwencji własnej, kreatywności i próby wykorzystania tego, czego nauczyli się z nami. I też było takie wyjście dodatkowe już miasto i pokazanie tego, jak to wygląda w środowisku naturalnym.
Jak trenerzy oceniają studentów?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, ile się udało zrobić, ile oni się nauczyli w tym krótkim czasie, nie?
Bardzo szybko zaadoptowali się do wykorzystywania ich w treningu.
No, największe zaskoczenie, że kilku studentów praktycznie było w stanie robić techniki, z którymi no, musiałbym się też troszkę już posiłować.
Mamy nadzieję, że w przyszłości jako przyszli potencjalni nauczyciele wychowania fizycznego wykorzystają te umiejętności w szkoleniu swoich uczniów.
Sekund, pięć, cztery, dwa, jeden.
Forma i to, czego uczycie, możecie ubierać naprawdę w różne pudełka i w różny sposób to opakowywać.
Lepiej robić to powoli, dokładnie, uczciwie, niż tutaj szarżować, nie?
Jak studenci oceniają zajęcia parkour?
Troszkę gdzieś tam miałem takiego zajawki na parkour za mało lata. Chciałem sprawdzić, jak to tak wygląda bardziej profesjonalnie. Zajęcia są ciekawie poprowadzone, no i niestandardowe na pewno, no jednak sporty drużynowe czy coś, to wszędzie możemy mieć z tym jakby jakiś kontakt. No tutaj jest coś, co wyróżnia się na skalę Europy. Tutaj zaplecze, prowadzący naprawdę są bardzo zaangażowani. Tak krok po kroku pokonujesz te bariery i patrząc z tego pierwszego kroku na ten ostatni, byś powiedział, że nie ma szans, że tam przeskoczę, że tam wejdę, a jednak powoli budujesz tą pewność siebie. Jeśli zastanawiasz się nad W F-em do wyboru, szczerze polecam parkour, naprawdę, petarda.
No, atmosfera super, super prowadzący, fajna metodyka nauczania. Nauczyłem się salta w przód na airtracku z Cyprianem, z moim ziomeczkiem, tutaj bardzo pozdrawiam go serdecznie. Przełamywanie tych swoich barier w głowie. Myślę, że gdzieś będę, będę gdzieś na mieście, będę widział jakąś fajną przeszkodę, która mi się będzie kojarzyć z tym, to, to na pewno będę próbować, nie?
Myślałem, że będzie słabo, nie miałem żadnych oczekiwań, bo słyszałem, że inne przedmioty te do wyboru na W F-ie były ciężkie, nikomu się nie chciało na nie przychodzić, a tutaj było super fajna, fajna taka odskocznia od tych zajęć. Polecam każdemu.
Myślę, że takie nowoczesne podejście do W F u, luźny kontakt z prowadzącymi. Fajną rozgrzewkę można przeprowadzić z elementami parkouru. Myślę, że będzie no, lepiej, lepiej będziemy utrzymać równowagę.
Myślałem, że, że będziemy właśnie na sali od W F u <laughs> robić ten parkour, a warunki tutaj są świetne. Że jak ktoś trenuje surfing, to parkour jest idealnym uzupełnieniem, ponieważ tutaj tak naprawdę wszystkie te elementy są trenowane, cała ta mobilność, chwyt. Dla windsurferów też polecam, bo na pewno przyda im się to do pompowania, <laughs> ten parkour. Podoba mi się kreatywność, że każdy może znaleźć coś dla siebie tutaj. Mi się wydaje, że na pewno dzieciakom by się to spodobało, a to jest najważniejsze, ta kwestia indywidualna na lekcji W F u.
Jestem ogólnie fanem takich rzeczy, no bo kontuzję nawet można łatwo minąć przez to samo, że umiesz wylądować. Jak się potkniesz, to wiesz, jak spadać, a nie lecisz jak kłoda.
No, na pewno była to nietypowa forma zajęć dla nas. Na pewno bardzo dużo się nauczyłem. No jest to bardzo ciekawe. Myślę, że dla wielu młodych osób może być to jakąś fajną inspiracją i nową metodą na zaczęcie jakiegoś treningu, powiedzmy siłowego, skocznego, bo naprawdę rozwija to się dużo aspektów siłowych, motorycznych.
Mi najbardziej się podobało to, jak te na wysokości była ta stacja raz. No i tam z tymi przeskokami na wysokości, że niby to taka sama odległość, jakbyśmy na ziemi skakali, ale ciężej <laughs> przez tą wysokość. No i spoko było tak przełamać to.
No generalnie jestem bardzo zadowolony z przebiegu zajęć. Generalnie super podejście osób prowadzących, można się tutaj sporo nauczyć, co wchodzi tak naprawdę w pamięć mięśniową, więc potem używamy tego wszystkiego intuicyjnie. Polecam każdemu, kto nie próbował.
Taka wolność, można było wymyślać sobie swoje ćwiczenia, robić to, co chcesz, nie że musisz, jesteś zmuszony do czegoś konkretnego. Ja teraz codziennie jak chodzę koło barierek, wszędzie skaczę. No polecam. Z tego, co słyszałem o innych zajęciach z W F u na A W F, to są jedne z ciekawszych. Warto, warto przyjść.
Za tydzień widzimy się o dwunastej na Zaspie. Przy Lidlu są takie żółte barierki przez K M C Zaspa. Przejdziemy się, tam jest dużo takich fajnych, prostych miejscóweczek parkurowych, jest mały parkour park, więc sobie zobaczycie, jak można parkour w przestrzeni miejskiej. Piękne sceny, parkour na mieście. Super, no. Już jest coraz dalszy. Nice.
Na razie będzie technika dowolna, nie? Rozkryjemy trochę wspinaczkowo to. Dajemy sobie nogę, chwytamy, sprawdzamy, to jest taka, ta kombinerka, o której ja wam mówiłem. Chwytam to, no to jest papa, nie? To jest wyższy, wskoczyć na potwór, daję sobie nogę i wchodzę, nie? Nie spędzamy za dużo czasu, nie? U góry. Po kolei na razie byle wejść do góry, nie?
Próbujemy, Filip? No, nad kwiatami przelecieć, no.
Macie ketlipa w praktyce właśnie.
Tak opuść, jak do maselapa.
Nie, ale wam tłumaczyłem, po co dla patrz, bo teraz jak właśnie wyskoczysz z lewej, jest jedna wysoko, widzicie?
A, i kopiesz.
I mógłbym to zrobić na raz. O, patrzę sobie na spokojnie, tu nie ma pośpiechu, nie? Jak schodzimy. Chyba.
O, super, super. No i ładnie.
Tak.
Ekstra.
Tak.
O, ładnie. To chyba lepszy niż na tych, tych. Na drewnie, na spięciu. O, no, jest.
A.
Siadło, siadło. Dobrze.
To jest finezja, finezja.
<laughs> Wpadł już w, tra- w trans.
A, a fajne są te kety, co?
Zobacz sobie odległość. No, mentalny, no. Możesz polecieć go tak, że przeskakujesz murek, ale nawet najważniejsze, żebyś nie walnął nogami.
Chcielibyśmy podziękować doktorowi Piotrowi Godlewskiemu, dzięki któremu rozpoczęliśmy współpracę i który wprowadził nas w strukturę A W F u. Oczywiście bardzo duża przychylność doktora Piotra Makara, dziekana, który wdrożył nas, zaufał nam i myślę, że nie zawiódł się, jeśli chodzi o jakość przeprowadzonych zajęć.